Patryk Srokowski, czy ty mnie tam słyszysz? Nasz realizator, jesteś?
Jestem.
Załóż okulary, założone? No dobra, mordo, to lecimy z tym podkładem.
Założone.
Dawaj do.
SamGreenwood, Nowa Potowius na pokładzie.
Kibicem się jest, to nie bywa. Nie zawsze Pogoń wygrywa. Przychodzą takie momenty, kiedy kibice mówią przegrywasz i nie ma wybacz. Nie dzisiaj, to nie ta liga. Na razie w spadkowej, a za chwilę się odbijasz. A z Widzewem Łódź każdy mówił, że to koniec. A tu wygrana i kibice w górze dłonie. I bardzo dobrze, bo to wsparcie potrzebne naprawdę. Kibice są od serca, a nie od rozdartych gardeł. Więc zanim znów wdeptasz w Grosika w murawę, pokaż jako kibic, że wierzysz w ich przemianę. To nie jest łatwe układać formację na kolanie, gdy tych nowych zawodników coraz więcej nastanie. Chcecie im wpuścić emocjonalny wpier? To bądźcie wtedy, kiedy inni już nie będą, nie będą, nie będą, nie będą, nie będą. To bądźcie wtedy, kiedy inni już nie będą. O człowieku, to nas wyrzucą teraz, tak mi się wydaje. <laughs> Pozdrawiamy wszystkich kibiców, pozdrawiamy Pogoń Szczecin. SamGreenwood, jeśli nas słyszysz, to jesteśmy z tobą. Grosik, cała ekipa, walczcie, trzymamy kciuki z Rakowem, wygrywacie i zawsze będziecie wygranymi.